Kiedy spotykasz Boga, kiedy zmienia się twoje życie, kiedy przyjmujesz Go do swojego życia, także jak wczytamy w Ewangelii Świętego Jana słowa Jezusa, rozdział czternasty, wers szósty, że On staje się naszą drogą, prawdą i naszym życiem. Wówczas się zmieniasz, nawet zewnętrznie. Kiedy spotkałam bezdomnego, zaprowadziłam do zakrystii, tam modliliśmy się o Ducha Świętego. Potem była spowiedź, Komunia Święta. On nie mógł chodzić, nocował na cmentarz. Najpierw jedna noga przestała go boleć, potem druga noga. Ale najlepszym było, bo zawsze spotykaliśmy się w kościele na mszy, kiedy siostra podeszła i potem mówi do mnie: Ania, a z jakim ty przystojniakiem byłaś na tej mszy? Kto siedział koło ciebie? Ja mówię: siostro, to jest ten sam mężczyzna tydzień temu, który był w zakrystii skulony, jakby go nie było. Jak to powiedział ktoś? Jak Jezus obrazu Ecce Homo. Przyszedł prosto z cmentarza i nie było go. A teraz ty mówisz po tygodniu, z jakim ja przystojniakiem siedzę w ławce na mszy. Inne spojrzenie. Ubiór? Tak. Ale to spojrzenie, to bycie człowiekiem, to bycie z Bogiem zmieniło człowieka. Także ta sama osoba po tygodniu nie była w stanie go poznać. Z jakim ty przystojniakiem stoisz w kościele i się modlisz? Siostra z tym samym bezdomnym, którego jeszcze wożę ze schroniska na tę mszę. A Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Chcę być moim życiem. Chcę być Twoim życiem. Amen.